Ej, nie, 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 pierdzielę to, nie, nie, nie. Yy... To. Gramy, gramy w to. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, ale yy, nie wiem, co tu teraz się dzieje, ale gramy w dwudziestkę jedynkę. Umarło. No, nie oszukujmy się, okej? dwudziestego czwartego sierpnia. I tak, yy, i tak mówię późno, że umarło, chociaż w moim odczuciu, będąc kompletnie szczerym z wami, dla mnie to umarło po totsach. Po totsach, jak dali te shapeshiftery, shapeshiftery były beznadziejne. Yy, z tego co pamiętam, tych shapeshifterów było po prostu za dużo, karty były za dobre, yy, ikony przestały się już w ogóle wyróżniać. No nie wiem, no może za bardzo narzekam, nie? Ale nie ma sensu, nie, nie odpalę już teraz FIFA dwadzieścia dwa dla was, dlatego odpalimy <laughs> jeszcze starszą FIFA dwadzieścia jeden, której już w ogóle się nic nie dzieje, ale jestem po, po prostu ciekawy, czy tam się, czy znajdę rywala w meczu, czy mogę zrobić jakieś S B C, czy opłaca się jakąś paczkę otworzyć, czy w ogóle, czy trafimy sobie y, ekrany w paczce na przykład, co nie? Po prostu jestem ciekawy, co tam się dzieje. Także moi drodzy, ja was na to bardzo serdecznie zapraszam. Przesuńmy się rok wcześniej i może nawet poczujmy już nostalgię, chociaż to szczerze wątpię, ale lecimy. Let's go, FIFA dwadzieścia jeden. Inicjalizacja. To zawsze mi się to kojarzyło z
Jakbyście wchodzili w jakąś sektę i mieli inicjalizację.
Ultimate Team. Ale się jaram, no czemu? Naprawdę bardziej się jaram niż jakbym teraz trafił yy, Shapeshiftera Ronaldo. Czyli co? Ej, najpierw przejdźmy sobie do składu. Ale potęga. A, kurde, to jest skład. To jest
Messi, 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 Messi.
król futbolu. Piękna karta, którą zagrałem. siedemdziesiąt sześć meczy jestem, jeszcze zdążyłem nim zagrać, nie? To pokazuje tylko, jak późno jeszcze można było w to grać. Kylian Mbappé z niebieskimi włosami.
Ah non.
Z Miłoszkiem siedzieliśmy, otwieramy, patrzymy. To ty, Kylian, tak po prostu. Bo było powtarzalne dziesięć razy osiem pięć, czego nie chcą dać w tym roku, bo, bo aż tak mają w nas wywalone po prostu, co nie? Kurde, ej, patrz, patrz mi, patrz. Nawet sobie kabel przygotowałem już wcześniej. Ronaldo Nazario de Lima. Mhm. Yy, zrobiony z S B C. Yy, a czy dobrze wspominam granie Nazario? Znaczy, no nie wiem, no Nazario jak Nazario. Szczerze, obok takiego Kyliana to on szału żadnego nie robił ten Nazario. Matejosa zrobiłem jeszcze przed dziesięć... cztery mecze rozegrane, nieważne. Yy, dalej to jest nuda, nuda, nuda. Lewy taki jest sobie.
Lewandowski.
Jeden mecz rozegrany, o kurde. Mason Mount. On był, o kurde, ej, nie wiem czy pamiętacie.
Dali takie zadania, że yy, trzeba było wygrywać mecze w draftach i można było odblokowywać karty ze starych S B C, co nie? Był Rooney, był właśnie Mount, nie wiem, czy pamiętacie to, ale to było genialne, to było fajne, to było, ej, ale fajnie. Piszczu, Piszcza pamiętam, Piszczek też troszeczkę zagrał me-, meczy u mnie. Dobra, ej, legenda FIFA dwadzieścia jeden. Sean Klaiber, czy Sin Kleiber, czy Swain Kleiber, nie wiem, sorry, nie, nie umiem. sześćset dziesięć meczy, to troszeczkę jest, co nie? Właśnie, a propos Kleibera jest jeszcze Robben, tylko nie ten Robben, ten to był już taki, wiecie. Ale nie wiem, czy mam jeszcze tego flashbacka Robbena. Swoją drogą tutaj też jest w ogóle ciekawie. Hazard, Foden, Lukaku, Neuer to ty, Van Dijk to ty, Sancho Tots. Nie no, te karty leciały, no i to było fajne, kurde. To było fajne, że można było w nieskończoność robić te paczki i po prostu trafić sobie każdego, nie? Kurde, chyba nie mam tego Robbena już, co miał tam osiemset meczy. Następna rzecz, jaką jestem ciekawy, to jest lista transferowa. Bo coś mi tu chyba zostało. Został mi taki Alba i taki Oblaczek. Ej, wystawmy tego Albę na przykład. sto sześćdziesiąt tysięcy max. Dobra, i zobaczymy, czy on się sprzeda. Yy, jestem ciekawy, co na rynku transferowym się dzieje. dwadzieścia jeden tysięcy kart tylko jest na rynku. Yy, specjalny. Jejku, ale to wolno chodzi. Jak w tym roku grałem na P C, to nie ma limitu klatek na sekundę, więc wszystko jest tak giga płynne, nie? A tutaj to chodzi jak wóz z węglem. Ej, jest jakaś ikona na rynku.
Hi guys!
Okej. Wow. Ej, Messiego z Barcelony mi się wydaje, że usunęli, co nie? Na sto procent. Został tylko... Aha, no właśnie. W ogóle nie ma Messiego. Co ja chciałem jeszcze zrobić? Zadania. Co jest w zadaniach? Ja osobiście nie lubię robić zadań, nigdy nie robię zadań. Ale czy to coś zostało? Nie wiem, czy jest chociaż jeden człowiek na świecie, który to robi, takie coś jeszcze. Po prostu, po prostu graj, po prostu graj, tu piszę. Nie, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ej, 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 końce wpadły. Końce wpadły, czekaj ta. Alba się sprzedał, co jest grane? Ty, o kurde. Ej, dobra, tego się nie spodziewałem. Złota paczka premium. Otwórzmy sobie. Najlepsza animacja. Tu mamy, chyba nawet nie ma nic, nie? No właśnie. To była najlepsza animacja w historii FIFA, moim zdaniem. Teraz jakieś głupie to to jest, wyskakują od razu ci zawodnicy.
Tutaj był tunel, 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 wiecie, budowało się.
Wiecie, budowało się napięcie. Może to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Obecna animacja jest brzydka jak multipla, a ta animacja robiła po prostu wrażenie, była po prostu, no, taka z jajem, brzydko mówiąc. Ej, czekaj, to tu są chyba nawet ekrany. Aha, nie pamiętam, jak się ekrany sprawdzało już. Nick Pope, legenda tej Fify. Legenda tej Fify, bronił wszystko u wszystkich. Tutaj chyba też nie ma ekranu, bo tamten tunel powinien być biały całkowicie na końcu. Tak mi się kojarzy. On był w duplikacie, więc mówiąc o duplikatach, przejdźmy sobie do S B C. Okej, co mamy w S B C? Nie ma nic w S B C. Mm. W FIFA dwadzieścia nawet został jakiś Clement Lenglet chyba. On został... Yy... On został, wiecie... On został w S B C.
Paczki za, paczki z Rivals, sorry, że przerywam. Wracając do tego Lenglet z FIFA dwadzieścia, co nie? On został yy, w S B C tak po prostu na jakieś tam pięć tysięcy dni. I można sobie go zrobić cały czas w tej wersji Summer Hit chyba, czy coś takiego. A tutaj nie zostało nic, nie? Mega paczki. Dobra, jest rzadka karta. Ej, jest walkout. Mamy walkout. <laughs> Ale jaja to są. Neymar.
Nie.
Alisson.
Nie.
Ederson. I widzicie? To mi się podoba w tej animacji. To jest to, co nie? Że budujesz napięcie po kolei, coś tam, idziesz przez ten tunel, tak fajnie, to trochę trwa, nie? A w FIFA dwadzieścia dwa macie, klikacie, od razu wyskakuje i jest, albo albo jest
Wow.
U.
FIFA dwadzieścia dwa pod względem paczek to jest syf. dwadzieścia jeden król FIFA. Mega paczka, druga mega paczka, może drugi walkout z rzędu, byłoby ciekawie.
No.
Teraz chyba to zejdzie trochę czasu, dlatego możemy sobie sekundę pogadać. Ja nie, po, nie, nie powiem, że FIFA dwadzieścia dwa była zła, była fajna. To trzeba przyznać, że naprawdę po tych kilku latach FIFA dwadzieścia dwa była dobrą Fifą. Ale ja osobiście lepiej będę wspominał FIFA dwadzieścia jeden. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Tym, że content może mi bardziej siadł, tym, że miało taki klimat grania na kwarantannie czy coś. Wiecie, znaleźliśmy przeciwnika. Okej, ej, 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 sekunda. Zobaczymy, czy to nie jest jakiś y, gość z brązowym składem, jakiś bot czy coś. Y, ale wracając. Nie wiem, po prostu mi się tak dobrze kojarzy ta FIFA. Mega przyjemnie będę wspominał tą FIFA. I no, lepiej niż FIFA dwadzieścia dwa. Jaki ma skład?
Co to kurwa jest?
Co to jest? Meczyk FIFA dwadzieścia jeden, niesamowite. Ej, gameplay jakiś taki jest, ale dziwnie się gra, ej. Ramos, co jest grane? <laughs> Kurde, się wywalił. Ej, bardzo chcę strzelić taką bramkę z takiego... Matko jedyna, co to było?
No i chuj, no i cześć.
Okej. Ej, gdzie jest mój obrońca? Co jest? Oblak, Oblak, spokojnie, Oblak, dobra. Ale petardę ma w nodze. Ej, koniec pierwszej połowy. I co ja mogę powiedzieć? Dziwnie się gra, moi drodzy, dziwnie, dziwnie. Ale patrzcie to. Gość ma jeden strzał, ma jedną bramkę. Ja mam dziesięć strzałów, mam, je-, mam dwie bramki. Wiem, że troszeczkę się bawię mimo wszystko, chcę strzelać z dystansu, ciągle triki robić i tak dalej. Ale to była bolączka tej Fify.
Nie ma.
Jak on to wyjął? Ej, teraz sobie zdałem sprawę, że wy nie widzicie tabeli, y, wyniku i wy nie widzicie, która minuta jest.
Oj. <laughs> Ej, ten Bolasi Flick był aż tak O P? Kogo my tu możemy sobie wpuścić? Atala możemy wpuścić za na przykład Verrattiego. Robena możemy wpuścić sobie zamiast Mbappe. No i zróbmy tak. I strzelmy. Ej, dobra, nudno tu jest, strzelmy. Ja pierdzielę, nie, te autobloki to jest po prostu... Dobra, koniec. Co mogę powiedzieć po meczu? Mm. Mówiłem, że content wspominam niesamowicie dobrze. Tak po tym meczu stwierdzam, że w FIFA dwadzieścia dwa gameplay dużo lepszy jest. No, męczyłem się w tym meczu, już pod koniec zaczęło mnie to tak nużyć i denerwować. Jest dużo lepiej w FIFA dwadzieścia dwa niż dwadzieścia jeden, jeżeli chodzi o gameplay. Co nie zmienia faktu, że dalej content moim zdaniem jest do dupy. Kurde. Chciałem zobaczyć sobie, wiecie, mm, tą tabelkę taką. Od ilu winów było jak, jaka ranga, nie? To było super, że mówicie, co tam wbiłeś fut Champions? No ja wbiłem Golda dwójkę, czy coś. A teraz jest coś tam.
Wbiłem rangę czwartą.
Jak to brzmi? To brzmi tak idiotycznie niedobrze. To mnie strasznie denerwuje w tej Fifie i w następnej ma się nie zmienić, czyli będziemy dalej w takich głupotach trwać. No i takie fundamentalne pytanie, czy da się w to jeszcze grać? To jest bardzo dobre pytanie. Natomiast no nie bardzo jest sens w to grać, tym bardziej, że nie zbudujecie za fajnego składu. Nawet jeżeli na zwykłych kartach byście bazowali, nie kupicie takiego sobie Messiego na przykład. Nie ma tych kart na rynku, bo nie ma graczy. Jeżeli jesteście niedzielnym graczem i nie zależy wam stricte na Ultimate Team, da się w to grać, bo kariera chyba działa cały czas. Czy nie chyba, tylko na pewno, tak? Eee, możecie zagrać Champions League, możecie zagrać Voltę, <laughs> fabułę w Volcie, jak ktoś lubi. Da się w to grać, to jest grywalne i jak najbardziej chodzi. Natomiast jeżeli chodzi o Ultimate, moim zdaniem nie. To nie ma sensu żadnego, bo nie zbudujecie tej drużyny marzeń, która w tytule tej, tego jest, co nie? Tyle, moi drodzy. To by było na tyle w tym odcinku. Fajny odcinek, szczerze wpadł mi ten pomysł tak znikąd i fajnie, że takie coś nagrałem i bawiłem się dużo lepiej niż w FIFA dwadzieścia dwa teraz. Także dajcie znać, moi drodzy, co wy myślicie o FIFA dwadzieścia jeden, czy macie może podobne zdanie do mojego, czy macie odmienne całkowicie, jak wspominacie tą Fifę i co wam się tam najbardziej podobało. Ja się, moi drodzy, odmeldowuję, trzymajcie się, na razie, siemano.